Miliony waszych uśmiechniętych twarzy, setki historii, komentarzy. Miliony waszych uśmiechniętych twarzy.
La, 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 la. Układam sobie elegancko, tu będą nasze zdjęcia piękne, tu...
Smileslow! Smileslow, jesteś tu w domu?
Co jest? Co się dzieje? Co się dzieje?
Chodź tutaj do mnie!
Co, królowo pszczół?
Wiesz, jak dzisiaj jest gorąco?
Gorąco?
Normalnie upał, nie da się wytrzymać, co za skwar, no!
Poważnie?
O, zobacz, jak to jest gorąco!
Co jest? Zobaczmy. <gasps> Ale gorąco, jak słońce świeci, jak mocno, wow, ale jak?
Jak to wali!
A, schowajmy się, chodź, chodź, królowo, chodź.
Jak to jest gorąco! Ja się po prostu normalnie rozpływam!
Ej, co się dzieje? Co jest? O nie, królowo, co?
Ja już nie daję rady, muszę się trochę schować przed tym słońcem!
Roztopiłaś się? Nie, chowaj się, chowaj się, szybko, szybko. Co się stało z twoimi skrzydłami? One się roztopiły.
Co się stało? O nie!
O nie. Słońce zbyt mocno świeci, zbyt mocno grzeje. Ja też, o nie, rozpływam się, jest za gorąco.
Potrzebowałabym wody, żeby się czegoś napić.
Wody, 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 chodź do kranu, chodź do kranu, weźmy w kranie, w kranie. Nie ma wody w kranie, co jest? Wyparowała, jest za gorąco, o nie, w lodówce, nie ma wody w lodówce, jest tylko jedzenie.
O, nie ma wody! Nie ma!
Tutaj w czajniku, w czajniku, pusty czajnik, nic nie ma.
Nie ma! Najgorzej!
A tutaj może coś?
U góry w łazience masz łazienkę!
Puste wiadra, moja woda wyparowała.
Gdzie masz łazienkę?
O, mamy problem.
I to zobaczcie do góry, SmileSlow.
Wejdź do łazienki, tak, w łazience będzie. Idziemy do zlewu w łazience, chodź na dół jest łazienka, chodź, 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 królowo, królowo.
Szybko, szybko, szybko.
Szybko, woda, woda, prysznic, prysznic.
Dawaj, dawaj.
Nie działa, nie leci woda, nie ma. Czekaj, zlew, zlew.
Czekaj, jeszcze w umywalce zobaczę.
Też nic nie ma, puste.
Nie ma wody!
Zlewy są puste.
O nie!
O, wody nie ma. Ona wyparowała! Najgorzej, co teraz zrobimy? Woda, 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 szybko, tutaj też nie mam wody, nigdzie nie mam postawionej wody. A na dworze jest zbyt gorąco i to jak? O nie, ręka mi się zmieniła.
O nie, to ciepło to wpada!
Uj, też się roztopiłem. Teraz jesteśmy we dwoje roztopieni. Zobaczcie, jak my wyglądamy.
O, o.
Słońce bardzo mocno grzeje. I to jeszcze w dodatku jak, a woda wyparowuje. Nie mamy wody. Chodźmy znaleźć. Ej, biegnijmy do Patrycji, mojej dziewczyny.
Dobra, do Patty szybko.
Ona będzie miała wodę. Biegnijmy do Patty, widzowie.
Szukamy wody!
Patrycja mieszka naprzeciwko. Może ona będzie miała wodę i musimy się, widzowie, oblać oraz napić, bo inaczej my się roztopimy.
Musimy ją też ostrzec, żeby nie wychodziła na dwór.
Chodź, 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 tak i nie może wyjść na dwór. Szybko biegniemy, ale to mocno świeci.
Mam nadzieję, że jeszcze nie zdążyła wyjść.
I to jak? Widzowie, każda jedna łapeczka w górę daje nam więcej wody. Klikajcie łapeczkę teraz. Możecie walnąć. Jedna łapeczka, jedno wiadro więcej. <laughs> Dobra, biegniemy, biegniemy szybko. A i pamiętajcie też jeszcze, zanim pobiegnę, to mój teledysk będzie 16 grudnia, nowa piosenka, teledysk Moja Twarz, 16 grudzień, 18:00. Pamiętajcie o tym i napiszcie w komentarzu, kto będzie, a przypnę wam serduszko. Okej, idziemy. Patty, Patty, Patty! Olisa, nie wychodź na dwór, nie wychodź na dwór, na dworze jest gorąco, nie wychodź na dwór, nie, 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 nie wychodź, nie wychodź, jest za gorąco!
Nie wychodź, Patty! Nie, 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 no czemu ty wychodzisz? Nie!
Patrycja, nie! Słońce świeci!
Nie patrz w słońce, Nie, nie!
Nie patrz, słońce, nie może... No nie, mówiłem, nie wychodź z królową, mówiliśmy.
Serio?
O nie, teraz we trójkę. Jesteśmy roztopieni, królowa Patrycja jak wygląda. I ja, o nie, najgorzej.
Patty napisała coś.
Napisała, o nie, co się stało? Stało się to, że dzisiaj słońce ma ponad 60 stopni. Nas może roztopić i to do sedna. Musimy znaleźć wodę, ale gorąco, dokładnie, mega gorąco.
O nie, twoje kwiatki nawet padną, Patty.
Znajdźmy wodę! Chodźmy do Patty, poszukajmy wody, może tutaj gdzieś będzie.
Szukamy wody.
Lodówka, lodówka! Nie ma! Hamburger, nie, potrzebujemy wody!
W umywalce też nie ma.
Woda, woda, umywalka! Puste, nie ma wody, patrzcie, zakręcony korek, nie ma, nie leci! Klikam, nie leci woda, nie ma!
O, o.
Wyparowała wszędzie, czekajcie, może gdzieś będzie na dole. Woda, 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 może tutaj... Nie, nie ma wody w tym pomieszczeniu, czekaj, cofnijmy się tutaj. Są jakieś owoce, też nie ma wody! O nie, Patrycja, nie ma wody! Woda wyparowała, na dole nie ma, może tutaj gdzieś będzie.
Najgorzej.
Ej, zlew, zlew! Nie, kolejny zlew pusty! Woda wszędzie wyparowała. Mamy gigantyczny problem, bo się roztapiamy! Jak my wyglądamy we trójkę, zobaczcie na to! O, weźmy się, pospieszmy, czekaj, mam plan, mam plan! Niedaleko nas jest jezioro! Właśnie, mamy jezioro, biegniemy do jeziora, tam jest woda, widzowie, jest jezioro, to nas może uratować.
O, to jest dobry pomysł.
Subskrybujcie nasze kanały, cokolwiek by się nie stało, to pamiętajcie o subskrypcji. Wy możecie roztopić suba teraz. Wow, ale laguje nawet Minecrafta, jak my się roztapiamy. Szybko zostawcie subika, a my biegniemy do jeziora. Jezioro znajduje się tam naprzeciwko. Niedaleko naszych domów jest takie jezioro, duże dosyć, i tam powinno być mnóstwo wody. Wskoczymy do jeziora i może się nie roztopimy, żeby tylko przeżyć. A jak się czujecie? Wszystko w porządku jest?
Co, nie.
Patty, królowo, o nie.
Coraz gorzej się czuję, coraz słabiej, potrzebuję wody.
Jeszcze? O, uważaj, co jest? Co się stało? <gasps> Jeszcze bardziej!
O ja!
O nie, Patrycja, królowa! Wy się roztapiacie. A mi też jest mega gorąco, słońce jeszcze bardziej świeci. Jeszcze mocniej, zobaczcie, pada na nasze normalnie twarze. Tak mocno nawala i stopiłem się. Patrz na mnie, wyglądam tak jak wy teraz.
O ja!
Wszyscy we trójkę. Dawaj, dawaj, biegniemy na jezioro, na jezioro, do przodu. Tam powinno być dużo wody, dużo.
Szybko biegnijmy!
Woda nas uratuje. Musimy znaleźć jakąkolwiek kroplę, chociaż żeby się napić, oblać się tą wodą, żeby się schłodzić. Może tutaj będzie. Dawaj, idziemy, idziemy na przodu. Tutaj koło drzew nie ma wody. Patrzcie się, rozglądajcie, Patrycja.
Rozglądajmy się, Patty, patrz!
Tak, królowo, rozglądaj na prawo i na lewo. Wody tutaj nie widzę, same drzewa, suche drzewa. Jest trawa, też nie ma.
Nawet ta trawa robi się już taka sucha.
Tutaj jest, jest, widzę piasek, plaża, plaża, tu będzie woda, woda, widzę. Parasole, tak, do wody, biegnij, biegnij, szybko, będzie woda.
Biegniemy!
Wyparowała! Nie ma!
O nie, ona też wyparowała!
No, nie ma wody, wszystko wyparowała, zobaczcie, ani kropli wody. Wszystko wyparowało. O, no to mamy problem.
O nie!
A jak z wami? Patty, o nie, już twojej twarzy prawie nie widać, jak ona jest roztopiona. Jeszcze bardziej, co jest? O, twoje włosy, twoje oczy, królowa! O.
Ja też coraz bardziej się roztapiam!
Cała będziesz zaraz roztopiona, jeszcze kawałek nogi masz, ale co z głową? Widzisz dobrze oczy?
No mi się trochę już zlewa normalnie, pot mam na czole.
<laughs> <laughs> Trochę, <laughs> chłopie! Ale ci normalnie ty... <laughs> Tu ci oczy normalnie zmyło. Łocio, łocio. Jo! Ej, co jest nawet ten? O nie, plecy nawet. Dobra, mamy twoje skrzydła. Co się stało? Ej, czekaj, odwróć się.
Nie ma moich skrzydeł!
Skrzydła! Ja, skrzydła jeszcze bardziej.
Jak ja mam latać?
Ja tak samo, patrzcie, moja głowa się zmniejszyła.
Nie dam rady!
I mam bingo, czekaj, musimy wymyśleć, gdzie byłaby woda. Wiem gdzie. Wioska villagerów. Tam musimy pobiegnąć. U wiosce villagerów zawsze jest woda, bo villagerowie trzymają wodę w swoich ogródkach. Co się stało? Zmieniło się. Słońce jeszcze bardziej świeci. Patrzcie na to. Jak mocno, królowo Patty. Ole mi laguje Minecrafta. Co jest, jak się ścina?
Co? Jaki ty jesteś?
Zaraz się roztopi. Jak ty wyglądasz? <laughs> Co jest?
O!
Jak mi ścina? Dobra, okej, ogarnęło się, dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Topimy się i jeszcze Minecraft mi laguje przez to, że słońce mocniej świeci i nas roztapia. Normalnie Minecraft mi zaraz wybuchnie i komputer. <laughs> Idziemy szybko do wioski villagerów, aby to wszystko ostudzić, bo jeszcze bardziej się topimy. O, co się stało? Ej, jak ja się topię!
Ja też, jak ja się topię!
Patrzcie na to! Ej, na moją głowę! Ej, a co z wami się stało? Jeszcze mniejsi jesteście?
Widzisz mnie?
Ej, widzę, widzę, tylko Minecrafta mi laguje. Jak ci głowa się stopiła? A Patty?
Ja zaraz będę w ogóle, stopię się!
O nie. Jak placek, jak placek, zaraz będziemy Patty, to już w ogóle głowy nie widać. No szybko biegniemy, bo mi Minecraft wybuchnie.
Patty biedna, ona najszybciej się roztapia.
Ale laguje. No szybko, szybko biegniemy do wody. Wioska villagerów musi nas uratować, dlatego że tam w ogródkach powinna... Ej, albo czekaj, tutaj może będziesz miała. Masz wodę tutaj? Nie, nie ma.
Nie!
Nie ma wody, nie ma, jest tylko mydło.
Nie ma wody!
<laughs> Jest tylko mydło i szczotka, po co? <laughs> Ej, weź królowo, weź se uczesz włosy, włosy se.
Nie, ja nie chcę, ja chcę wody, szukajmy wody!
Ej, a podejdź do szczotki tutaj, podejdź, zobaczymy, czy dasz radę, uwaga. No, podejdź. <laughs> Włosy se uczesz. <laughs> Nie da rady, jaki Minecrafta?
Nie da rady.
Co jest Minecraft? Ej, widzowie, słyszycie mnie, komputer zaraz wybuchnie. <laughs> Bo to słońce tak mocno świeci, to nie ma żartów. Dobra, ej, biegnijmy. Ole nawala, jeszcze bardziej, jest na około 100 stopni. Nasze ciało już nie wytrzymuje i się roztapia. Dobra, wioska villagerów jest naprzeciwko tego budynku. Może tu, gdzie konie, ej, konie powinny mieć wodę. Czekaj.
No właśnie, ej, te konie też się roztopią, jak nie mają wody.
Konie, konie, zwierzęta, zwierzęta. Nie ma, nie ma, puste. Konie, nawet zwierzęta nie mają wody. Może tutaj będzie, czekaj, otworzę. Tutaj woda, woda, woda. Nie ma, pusto jest.
Dobra, weźcie się przesuńcie. Idźcie do tyłu, bo mi laguje mocno. Do tyłu, do tyłu. Dobra, idę do przodu. Ja muszę iść przodem. Idziemy, może w tym budynku będzie. Czekajcie, zaczekajcie na zewnątrz. Ja wejdę sam, sprawdzę. Jest tu woda, woda, woda.
Dobra, sprawdź.
Woda, woda, halo. Nie, nie ma wody. Pusty dom, masakra, musimy iść stąd. Nie ma, nie ma wody. Czekajcie, cofnę się. Ale nie mogę trafić w drzwi, tak mi laguje. No nieźle, ej, co jest? Przez drzwi nie mogę wychodzić. No co się tu wyprawia? Słońce tak pali, że już w oddali nie widzę drzew ani budynków. Wszystko robi się taka mgła od słońca, nie? Dobra, jest wioska villagerów, widzimy budynki, więc tutaj powinna być woda. Ostatnia nasza nadzieja. W tych ogródkach villagerowie zawsze mają wodę. Oni potrzebują wody do nasion, do pszenicy. Ej, villagerze, uratuj mnie, proszę, potrzebujemy twojej pomocy, słyszysz? Ej, tu jestem!
Potrzebujemy wody!
Villagerze, on mnie nie widzi! Chłop, ej, co jest? Zniknął mi. Villagerze, potrzebujemy wody, no! O, dostał, dostał. Ej, tu, widzisz, daj wodę, proszę, daj jednego wodę, dam ci emeraldy, no, posuwaj się. Czekaj, gdzie ona ma wodę? Tutaj nie ma wody, pusto jest. Dobra, z tej strony zobaczmy, czy jest woda. Nie, też nie ma wody. Ej, ty, masz wodę? Daj mi wodę, daj mi wodę. Nie, też nie ma wody. Dobra, nie, no panikacja. Czekajcie, do ogródek, do ogródka!
Nie no, tutaj nie ma nigdzie wody, naprawdę!
Ogródek, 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 ogródek i nie ma! Nie ma w ogródku wody!
Nie ma wody!
Yeah, nawet tutaj nie ma wody. Ale mi Minecraft laguje. Słońce jeszcze mocniej grzeje. I to na potęgę!
Ale grzeje!
Na potęgę!
O nie!
A, rozpływam się!
Jak grzeje się!
Zmieniam się!
Ja się zmieniłam też jeszcze bardziej!
Co jest? A jak z wami? Jak z wami, Patrycja Królowo?
Ja się roztapiam!
O, <laughs> nie, tak mi Minecrafta ścina, co jest? Gdzie jesteście? Podejdźcie do mnie, blisko was nie widzę.
Tu!
Gdzie?
Tu jestem za tobą!
Z tyłu? Podejdź, podejdź. O, co się z wami stało? Stójcie w miejscu. <gasps> Jesteście jak placki! Wasze całe skiny.
Ja już nie dam rady dłużej bez wody!
Roztopiły się wasze skiny. Zobaczcie, jaki jest placek z królowej pszczół. Ja jeszcze daję radę. Jeszcze. Dobra, stójcie w miejscu, wy już nie możecie chodzić. Ale ja jeszcze mogę chodzić. Ja jeszcze jakoś daję radę. Minecraft się ścina.
Znajdź wodę i nam przynieś!
Dobra, no stójcie, stójcie, spróbuję przynieść wodę. Patrycja i królowa już chodzić nie mogą, więc pozostaje, żebym ja załatwił wodę. Patrzcie na moją twarz, jak mi normalnie buzia spływa. Te policzki, moje oczy. Dobra, szybko, szybko, szukajmy, szukajmy, może gdzieś tutaj będzie. Tu kolejny ogródek. Też nie ma. Jest coś, widzę. Czekaj, co to jest? A nie, to bruk. <laughs> To tylko stone. <laughs> Myślałem, że to woda. Nie, nie ma tu wody. Tutaj, uwaga, tu też nie ma w tym ogródku. Tylko jest same jedzenie, ale jedzenia my nie potrzebujemy. My chcemy wodę. Może w tym domku będzie woda. O, tutaj, tutaj, woda, woda, woda. Czekaj, podejdźmy. Może tu będzie. Jest woda? Nie, nie ma wody. To jest tylko TNT, jakieś eliksirki. Czekaj, podejdę. Ej, tu jest kasa. Dobra, włamuję się do sklepu. <laughs> Może tu będzie. Woda, woda, ale tu tylko eliksirki, jakieś eliksirków nie chcę, ale tu ciemno. Woda, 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 woda. Nie ma. Nie ma wody, nie widzę. Nie, tu nie ma wody.
Dobra, weźmy stąd, wyjdźmy. Jak mi Minecrafta ścina? Co jest? Nie damy rady. Nie damy rady. Ej, komputer się zablokowałem. <laughs> Minecraft mi nie wyrabia. Słońce jeszcze mocniej świeci. Na potęgę. Jeszcze mocniej. Ale dostaję. Moje ciało jeszcze bardziej się skurczyło. Moja głowa. Słońce nawala mnie i to ostro. I to jak jeszcze? Nie dam rady dłużej. Nie pocisnę tak jeszcze. <gasps> Skurczyłem się. I zostałem plackiem. Królowo, gdzie jesteście? Patty! Jak ciężko iść. Co się stało z moim ciałem? Ej, nie, nie mogę wejść. Co jest? Nie mogę podskoczyć. Rozpłynąłem się. Jak tu chodzić? Jak tu grać w Minecrafta? Przyszedłem, Patrycja! Już jest po nas. Żegnajmy się z widzami. Roztopiliśmy się. Nas słońce stopiło całych. Jak Minecraft mi nie wyrabia. Minecraft mi tak laguje. Mam takie spadki FPS-ów. Słońce jest zbyt potężne. Roztopiło nas do samego sedna. I już placek. Nawet królowa pszczół się nie odzywa, Patrycja tak samo. A wy, widzowie, zapiszcie sobie teraz datę. 16 grudnia wlatuje nowa piosenka moja wraz z moją twarzą. 16 grudzień to będzie piosenka cała, a 2 grudnia to będzie trailer. Trailer tej piosenki. Zapiszcie sobie dwie daty. 02 grudzień, czyli 2 grudnia i 16. Godzina 18:00, czyli za tydzień w piątek i za 2 tygodnie, czy tam 3, 16 grudnia. Ok, widzimy się jutro. Zapisujcie daty, godziny i już niedługo moja twarz.